Jestem pewien, że...
Goń! Dałeś się wyprzedzić! Znowu!
No dobra! Rany!
Tak się cieszę, że nie zginęłaś.
Ojej, dzięki. O, zapomniałabym. Dzięki za babeczkę.
Jaką babeczkę?
No tę, którą podrzuciłeś.
Nie podrzuciłem ci babeczki. Dobra była?
Nie miałam pojęcia, nie zjadłam jej.
O nie! Szybko! Gdzie tu jest jakiś kibelek?
Owen! Nie! Tylko nie w pokoju zwierzeń!
I co mu się nagle stało?
Witaj, współfinalistko!
Cześć, co słychać?
Ta mafinka wygląda bardzo apetycznie, Gwen. Taka czekoladowa i pulchna.
Skoro nalegasz...
Mm, o tak! Jak ja lubię ciastka!
E, radzę nie zaglądać do pokoju zwierzeń.
Świetnie! Tak trzymaj! Wygrasz!
Żeby wszystko było jasne, nie masz do mnie żalu?
Nie.
Ale jednak mi nie ufasz.
Znów trafiłeś.
A mogę cię jakoś udobruchać?
Ehm, nie, nic mi nie przychodzi do głowy. Co ty wyprawiasz?
Chcę pokazać, co do ciebie czuję.
Dźwigając wielki kamień.
On waży chyba stonę. Chłopak, który robi coś takiego, musi być bardzo zakochany.
Albo po prostu bardzo głupi.
Mam świetne stopnie.
Aleś ty pokręcony?
O nie! Gwen wygrywa! Impreza na jachcie jest zagrożona!
Ziomy! Trzeba coś wykombinować!
Spoko, mam plan! Jest tu gdzieś duży i elektryczny wiatrak?
Jasne, mam taki w przyczepie.
Serio?
A myślisz, że taką fryzurę to wiatr mi układa?
Weź go i zaraz tu wracaj! Szybko!
Rzuć ten kamień, bo się wykończysz.
Dla ciebie mogę umrzeć.
Jeszcze nie przegrałem! O rany, zaraz padnę!
O! A oto i oni! Dwoje prawdziwych wojowników uosabiających ducha konkurencji odrzuconej przez Komitet Olimpijski!
Jak się czujesz?
Całkiem nieźle. Ej, nie poddawaj się! Myślę, że masz u niej szansę, ziom! Orzesz, kurczę, mam dosyć!
Tak! Świetnie!
Ciasteczka! Świeżutkie! Lizzie, wiatrak, włączaj! A, peruka! Niczego nie umiesz zrobić porządnie!
Uch, dość tego! Mam tej wstrętnej dziewuchy powyżej uszu!
Hm. A! A, wypuść mnie! Ale sauna! Nie wytrzymam! Owen! Ale z ciebie proszę!
Z drogi!
Biegnij! Jeszcze możesz wygrać!
Daruj sobie, dobra? Wygrana nie była mi pisana.
To jeszcze nie koniec! Wstawaj!
Odczep się ode mnie. Idź na tę imprezę, pobrzdąkaj na swojej gitarze i zdobądź sławę.
Nie odczepię się, bo mi na tobie zależy. Jak chcesz, to się ze mną umów. Jak nie, to nie. Ale nie możesz tak głupio przegrać.
Och, ciasteczka! Już do was biegnę!
O nie, nie dam rady go dogonić.
Ruszaj za nim!
Juhu!
Nie, ziom! To nie koniec! Meta jest tam!
Gwen zwyciężyła! Gwen zwyciężyła!
Wygrałam? Wygrałam!
Wiedziałem, że dasz radę!
To nie będzie imprezki?
Kto wygrał? Ludzie! Halo! O! O!
Ale zajeżdżasz.
Po ośmiu wyczerpujących tygodniach z przyjemnością wręczam czek na sto tysięcy dolarów najdzielniejszej obozowiczce, Gwen! Gwen, na pamiątkę wręczam ci ten oto wspaniały symbol przetrwania. To pianka triumfatora.
No, zasłużyłaś. Szkoda, że z imprezą nie wyszło.
Wiesz, kiedy już zapłacę czesne, to może zostanie mi trochę kasy na czadową imprezę. Wszyscy czujcie się zaproszeni! To nie dotyczy Heather.
Juhu! Będzie impreza! Przyprowadzisz kogoś szczególnego, Gwen? A? A? A?
Jeśli on ma ochotę.
Więc to znaczy...
O, zamknij się wreszcie! Tak, umówię się z tobą!
Yo, Owen, umowa aktualna?
Nie, nie, nie! Zostawcie! Moje włosy! A, ludzie!
Raz, dwa, trzy!
Dwa,
Sam chciałem to zrobić! Powaga! No i co ty na to, lalusiu, he?
O szefie!
<laughs> Teraz twoja kolej!
Super! O nie, bocz się. Ta nasza mała zemsta nie sprawia ci radości?
Nie. No, sprawia.
Ciągle strasznie cuchniesz.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Łukasz Talik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogost Reczek, Andrzej Deskur, Marta Zygadło i inni.